Będzie tak, będzie zajebiście, jak GonSiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście.
Siemano, piątek, dziesiąta rano. Dzisiaj mam trochę dnia, żeby porobić. Brat mi pomaga panele bić. Nic nie robiłem przez cały tydzień, bo nie było czasu za bardzo. Dopiero dzisiaj mam czas, ale dzisiaj mam cały dzień, także trochę coś, coś porobię. O, jak widać sobie taśmą zabezpieczyłem tutaj to, to, to odcięcie, no. Najpierw dałem jeden kawałek taśmy. Szara taśma zwykła. Będzie dobrze. Tu dałem ten jeden kawałek, ale on mi nie trzymał i dałem jeszcze podwójnie taki lep, lepszą jakość jakaś. Ta była jakaś dupy, ta, jak, ta lepsza jakość jest, dałem ją jeszcze podwójnie, także jest grubo odcięcie. Wiatr nie będzie hulał. No, także, także działamy dalej. Dobra, został ostatni panel. Ostatni, przedostatni, bo ten ostatni trzeba będzie przyciąć. Mniej więcej na pół, tak niecałe pół. Ale taki kawałek można dać. O, to widać. Dobra, będzie. Tu chyba będę musiał sobie dać cały. I tu dołożyć do góry. I później tu przyjdzie deska kantowa. Także to trzeba dać do góry aż. Tu dam. Chyba z kawałków dam tą ostatnią deskę. Nie będę całej ciął. Oczywiście nie, nie z tych małych. Dobra, weszło. Dobra, idę przygotować tylko takie z dwóch, może trzech kawałków. Nie wiem, co tam mam. Zobaczę, co, jak to wyjdzie i będę przycinał. Dobra, tu sobie zrobię z trzech kawałków. Tu miałem jakieś resztki. Chyba od tego domku. Mi się coś kojarzy. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, zaraz przytnę tutaj kawałek. Dobra. Będę wzdłuż przycinał te trzy kawałki. Tylko że muszę jeszcze zmierzyć na ile. Co?
Co?
A ty kurwa kim jesteś?
Operatorem jest.
Ja jestem reżyserem kina akcji.
Tutaj teraz przejść, możesz przejść i tutaj zobaczyć, jak ja będę mierzył. Tu będę przymierzył, możesz wziąć kamerę i mierzyć. I ten. Operować. O, zmierzę sobie tu, przyłożę. Sunę. I to zaznaczę. To ładnie weszło. Tu. To będzie ta strona. Na linii będzie cięte. I z drugiej strony tak samo sobie zaznaczę. Tutaj też sobie odznaczę. To powinno na luzie wejść, jak to na linii obetnę. Tylko muszę pamiętać, która jest która, bo tu może być minimalna różnica, ale zaraz zobaczę. trzy dwa, trzy trzy. Tu jest trzy jeden. Milimetr różnicy. Utnę ten krótszy po całości. I będzie dobrze, bo tutaj to... A! Kurde, nie mogę obciąć. Przynajmniej muszę jeszcze tutaj sobie dodać kawałek. Zostawić. Na... Na dziewięć z dwóch stron. Dobra, sobie zaznaczę. Dwa kanty. To operator idziesz czy nie?
Okej, okej.
Muszę sobie przenieść teraz ten wymiar. Ale mnie z kamerą przyjść.
Jakiś lepszy cwaniak.
O. Tu. Że tu miało być trzy jeden, czyli tu będzie coś takiego. Będziemy mierzyć i ciąć, wiesz? Nie. No. Muszę na pile sobie ustawić. trzy jeden na pile. Nie trzy jeden, nie. Co ja gadam. Najpierw utnę, wtedy zobaczę, czy będzie się zgadzać. Podłączamy kabel. Kurwa, zapomniałem, że dziadek tą piłę ma od razu podłączoną. Trzeba uważać na dziadkowe narzędzia. Dobra. Może będzie dobry ten wymiar, co tu jest. Nie wiem, co dziadek chciał. Muszę wyżej piłę dać. Tarczę. Kurwa, jak to działa ustrojstwo. Tu jest do regulacji bocznej. Tu jest prawdopodobnie.
Tak.
Poszło co?
Nie. No idzie, idzie. No.
To nie idzie, to całe, kurwa. Nie no, to jest to, ale czemu to nie chce iść? Poszło? Kurwa, tu ma ciasno to strasznie. No dobra. Wyda.
Na styk.
No na styk. Dobra. Zobaczę, czy to wchodzi wszędzie. E, za ciasno jest. Z tej strony muszę trochę jeszcze podkręcić i więcej dać. Żeby było dobrze, ale teraz ja tego nie utnę, muszę wziąć inny kawałek. Mieścisz. Skakałem. <laughs> Ja skakałem. Dobra, teraz wchodzi na luzie. Tu weszło, to i tam wejdzie, bo tam jest minimalnie niżej, tam ten milimetr dwa. Ale sprawdzę. Środek. No, wchodzi. To tam też wejdzie, bo tam mówię, tam było. Okej. Z tym, że muszę sobie zostawić na jednej i na drugiej, bo tu jeszcze przyjdzie deska oczywiście dwa dwa, także to będzie ta szpara zakryta. Tu na dziewięć i tam na dziewięć. Sobie tu muszę obciąć, zostawić dwa boki. Z tej strony na dziewięć. Pamiętać, żeby nie ciąć dotąd. Tylko tu zostawić. I z drugiej strony na końcu też. Ten krótszy na środek dam. Tu na dziewięć. Dobra. Sobie przytnę tą pierwszą. Kurwa, nie przytnę. Muszę ją odwrotnie ciąć. Z drugiej strony zaznaczyć dziewięć. I do tego momentu tylko. Dobra, będę ciął i wyłączysz, nie? Jak będę przy tym śladzie.
No.
Piłę wyłączysz, nie?
Dobra. Wcześniej, bo z tej strony jest, nie? O kurwa. Dobra, się zaakryluję. Tylko żebym teraz z dobrej strony obciął. To jest odpad. Dobra, przytnę sobie do wyżynarką. A ty kierownik co? <laughs> Kierownik. Do robotę się weź.
Reżyser kina akcji.
Dobra. Zaraz złapię to. Pierwszą deskę. Ona z tej strony pójdzie. Będę na wkręty. Na wkręty dawał tę tą górę. Widzę, że gwóźdź niedobity, kurwa. Takie zwykłe wkręty tarasowe. pięć siedem długie starczy. Dobra. O, pasuje idealnie. Zaraz łapię. O. Tu do góry, do góry. I tu jeszcze muszę też taki kawałeczek sobie dociąć na górę. O, elegancio.
Podoba mnie się to.
I tu będę łapał. Tak samo. On nie dochodzi. Co to, karetka? Nie trzeba, wszyscy zdrowi. <laughs> A kto chory? Pianka. O. Tu i tam jeszcze jeden. I następnego się przytnie. Następne dwa. Ta.
Trochę dalej od końca, bo mi kurde rozszerzy, rozpęknie. No i gitara. Tu jeszcze jeden kawałek i tam. Przytnę i przykręcę. Tu później przyjdzie deska jeszcze. Na, podda na podbitkę. Dwie deski albo trzy. Nie wiem, jak to wychodzi. Kurde, dwadzieścia sześć i pół. Tak wychodzi, że nie wychodzi. Dobra, coś się wymyśli. No dobra, tutaj żeśmy skończyli. Zaciąłem, przykręciliśmy razem i teraz tutaj tą yy, przeciwwiatrową, tą izo izolację teraz zakładamy. We dwóch to całkiem inna robota i jak jest dobry szywacz, nie to gówno z Lidla. Tu żeśmy, tu żem zaraz obrócił, obrócił, na, na ten, nawinąłem to i żeby było w całości. Bo prawdopodobnie musi być też na kancie, chociaż moim zdaniem nie musi być, tu belka jest, a to chodzi o to, że jak jest wełna, żeby tam nie przewiewało. Moim zdaniem. No nie wiem, jak to tam jest w rzeczywistości. Dobrze jest. Pani się trzyma?
A!
<laughs> No, tu później też się zataśmuje ten dół. Teoretycznie powinien być zakład taki, jak jest tutaj, o. dziesięć centymetrów, ale jak taśma przyjdzie, to nie musi być.
U siebie jak u siebie.
No właśnie, u siebie rób jak u siebie.
Standardy muszą być zachowane.
A, u góry, a tu nie musi być, tu już są belki, także będzie git. Akurat jest. Fachowa robota.
Panie, tak się nie robi!
Jedynie tutaj od góry tam taki mam pasek. Tu jedynie dołożę, bo tu jednak jest tam jakaś szpara. Dobra. Muszę to obciąć. Dobra, później się to przeciągnie. Kawałek dalej utniemy. Taśmę się da.
Co, że tu? Tę całość?
Można dać, nie? Od razu.
No dobra, jak nie będzie za nisko.
Albo czekaj, utniemy tu i, i zaraz dam.
No, wyżej daj. Od razu zakład pójdzie. No, na to. Dobra. Dobra, tam dalej już nie ten. Najpierw się tą dolną da i wtedy górną, nie? Dobra. Bajera. Dobra. Teraz będziemy sobie tutaj obijać panele od dołu. Te trzy, te trójki. Ten inny sort. Że będzie git. No, mieliśmy panele bić, ale żeśmy pociągnęli całą folię, tą paroizolację naokoło, wiatroizolację. Żeśmy pociągnęli tą wiatroizolację naokoło. No i już jest, już jest baja. Tylko, a wiatroizolacji mi wydało, także też luzik. Tam muszę podciąć nad drzwiami trochę, bo tam nie jest podcięte. No tu jedynie jeszcze te boki, ale to sobie sam dołożę później. No teraz muszę to jeszcze do, dobić wszystko. I może jakimiś łatami to skręcić i deskami, żeby mi tego nie wywiało czasem któregoś dnia. No, także już to zaczyna coś tutaj wyglądać. No i tutaj też sobie zawinąłem cały kant od razu, w całości poszło. Tam mnie zabrakło trochę, ale to tam taśma przyjdzie. Z góry dołożę, także. Także dalej będę działał panele. Z tamtej strony. Będzie git. No dobra, żem se to, żem se to obkleił taśmą, zabezpieczył. Oczywiście szarą, najlepsza. Nie, ogólnie jest do tego specjalna taśma, ale jak mam szarej taśmy, <clears throat> jak mam szarej taśmy tyle, to czemu by nie użyć szarą taśmę? Dobrze jest. No, teraz będę te dechy dawał tu. Tutaj dwie deski dałem po środku. Myślę, że starczy, to jest trójka. Także nie powinno być z tym problemu żadnego. A dechy w miarę proste były, z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy zresztą, co to tam jest. <clears throat> Oczywiście biorę tą zagruntowaną, to sobie gruntowałem tam któregoś dnia. Oznaczone mam. Wiem, że jest zabezpieczona.
A, w miarę to jest równe. Nikt nie będzie z tego strzelał. Tylko czy nie jest za długa? Nie, nawet jak jest trochę dłuższa, to nie ma znaczenia, bo tu przyjdzie kantowa, a tu jest jeszcze miejsce. One by mogły być jeszcze dłuższe. Ale nie ma takiej potrzeby. Dobrze jest. Mogły być dłuższe, a mogły być też krótsze. Są idealne. I nie trzeba ich przycinać. Trójki to trójki. Dobra. Będziemy walić. Najpierw tu, gdzie deska może. Luźno leży, także o, deska stabilna. Także luzik. Dobra. Ja wiem, czy tutaj się opłaca coś jakąś poziomicę brać? Chyba nie. To jest wszystko równo, naj, najprawdopodobniej. Może się schylę jeszcze i zobaczę. Nie, tam. Jak się zacznie pierdzielić, to i tak będzie się pierdzielić. Się będzie wyrównywać lekko. Aczkolwiek może faktycznie mógłbym to podnieść lekko. Tutaj. To kręcę tam może. Może sobie deskę jedną. Aj, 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 aj. Dobra. Tu będzie. Tą odkręcę i tam na końcu przykręcę i...
Dobra. Teraz będzie pewność, że jest dobrze. Się dognie. Jeszcze rzucę okiem, czy jest dobrze. Nie ma to jak oko. Minimalnie może. Będzie dobrze.
A jak?
Dobra, będę bił to. Aż do góry. Ciepło, kurde, dzisiaj. trzysta stopni w cieniu.
Będzie zajebiście, będzie. Będzie zajebiście, jak GonSior zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tam, będzie zajebiście, będzie zajebiście.